Dzień dobry kochani, ja jak widać cały czas w konwencji Nie na torze Służewiec, w konwencji Zostań w domu, hashtag, no ale wy widzę zawodowo cały czas czynnie, trochę wam zazdroszczę tych koni, opowiedzcie jak się macie, dzień dobry.
Dzień dobry. No to trochę tak jakbyśmy byli w naszym drugim domu, czyli w stajni rzeczywiście um, mamy tę możliwość i paradoksalnie to, że ten teren jest taki zamknięty w tym momencie, to akurat dobrze, więc myślę, że mamy się dobrze, o pracy więcej powie trener.
Dzień dobry. No, nam ta paskudna epidemia na szczęście wiele na razie nie zmieniła w naszym życiu. Normalnie pracujemy, normalnie trenujemy. Co prawda sezon się trochę opóźni, ale wczoraj ogłoszona nowa data rozpoczęcia nam trochę tak otuchy dała w serca, bo znowu mamy jakiś nie, nieodległy cel i możemy sobie te plany treningowe troszeczkę skorygować i, i już planować na nowo po tym okresie takiego zawieszenia, więc jest okej, dajemy radę.
No to jest chyba ważne, prawda, w tym, w tym czasie i szczególnie w pracy trenera, żeby wiedzieć, jakie ma się ramy, prawda?
Tak, właśnie planowanie udziału w wyścigu to tak bez, bez, bez znania konkretnego terminu, no to bardzo utrudnia jakiekolwiek trenowanie, bo wtedy to trenowanie jest takie w celu podtrzymania delikatnej formy, a, ale, ale ciężko to jest zaplanować, jeżeli nie wiemy, kiedy koń ma biegać, ale tak teraz znowu mamy tą możliwość, że sobie możemy coś zaplanować, wybrać wyścigi dla koni i, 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 i od początku sobie układać te plany treningowe.
No powiedzcie mi, bo dla nas tak na co dzień no trochę życie się zmieniło, przynajmniej moje się zmieniło, bo ja uwielbiam tydzień bez stajni to w ogóle tydzień stracony. Teraz już trzeci tydzień nie jestem w stajni, ale czy u Was realnie coś się zmieniło i czy, czy, czy ten system treningowy też się zmienił, przesunięcie?
U mnie się to o tyle zmieniło, że wracam do domu, jest żona i dzieci i obiad. E, może to ostatnie jest jakimś plusem, dwa poprzednie punkty to raczej nie, nie jest idealne <laughs> rozwiązanie. Wolałem wracając do domu, jak były tylko psy i, i drzemka, a, ale jeżeli chodzi o pracę z końmi, no to się nie zmieniło nic. No, w ostatnim momencie tak może troszeczkę tam, że tak powiem, wyhamowałem i, i trochę mniej zaczęliśmy te konie męczyć, bo, no bo ten sezon się opóźnił, tak? I, i, i to szlifowanie formy na, na, na połowę kwietnia nie, nie miało sensu, jak nie wiadomo było, kiedy te wyścigi ruszą, ale konie oczywiście no, muszą pracować, muszą codziennie wyjść z boksu na trening, więc w zasadzie takie podstawowe nasze rutyny się nie zmieniły w ogóle.
No powiedz Maciek, dla osób, które widzą nas po raz pierwszy, powiedz, ile macie koni na sezon dwa tysiące dwudziesty, jakie to są konie, tak jakbyś mógł skrócić takie sylwetki i, i skład swojej stajni.
Mamy dużo koni, bo zdecydowanie więcej niż, niż w poprzednich latach, bo mamy na dziś czterdzieści dwa konie, jeszcze jeden jest zgłoszony koń kontuzjowany, który pewnie przyjdzie do treningu pod koniec kwietnia, więc tych koni jest czterdzieści trzy na dziś. No, z tych starych, starych, szerzej znanych koni, czyli, czyli tych moich alkalediachów, to wszystkie zostały. Ale mam też dużo nowych, nowych koni z Francji, właśnie hodowli Alkalediach ze świetnymi rodowodami, więc, więc one budzą nadzieję. I też mam ciekawą stawkę czternastu koni dwuletnich. Myślę, że, że, że powinny się pokazać z dobrej strony. Więc to takie główne zmiany, właśnie nowe Araby i, i dużo ciekawych dwulatków, więc mm, mam nadzieję, że ten sezon będzie dobry.
No, wiesz, trochę nam brakuje już takich wyścigowych emocji, to jakbyś mógł, trochę byśmy podbudowali te emocje, to czy masz takie, bo mówisz, że masz kilka ciekawych dwulatków, a jakbyś mógł kogoś wyróżnić, coś, co może nas bardzo zaskoczyć, powiedzieć o jakichś faworytach, no chciałabym troszeczkę przybliżyć też osobom, które nie mogą być teraz na torze i już was pytać wprost.
Tak. Znaczy w ogóle to ciekawa rzecz z dwulatkami, bo w tym roku zima była super łagodna i, i rzeczywiście te konie mogły y, bardzo regularnie pracować, galopować na torze. W zasadzie można było robić co się chciało, bo, bo pogoda w ogóle nie dyktowała mm, warunków, bo często tak się zdarzało, że, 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 że mróz, śnieg, jakieś intensywne opady deszczu bardzo wywracały tą pracę zimową. My tutaj mamy takie warunki dosyć spartańskie, więc jesteśmy uzależnieni w stu procentach od pogody.
I no jak, jak jest zła pogoda, to te treningi trzeba, trzeba do tego dostosowywać. A tutaj, że zima była taka łagodna, to w zasadzie te dwulatki bardzo dużo pracowały i mam, mam kilka takich koni, które już, już w zasadzie, gdyby, gdyby wyścigi koni dwuletnich w Polsce odbywały się wcześniej niż pod koniec czerwca, to myślę, że już bym mógł je szykować do biegania. Aczkolwiek większość z tych koni, które mam, to są klacze po, z takimi dystansowymi rodowodami i tutaj właściciele wiążą raczej nadzieję na, na ich starty w wieku trzech lat, więc, więc myślę, że, że ich nie będę jako dwulatki jakoś bardzo eksploatował, ale mam takie, takie mam fajną klacz po ogierze Dragon Pulse, mam ciekawą klacz po ogierze Gutaifan i, i to są takie mie-, moje dwie e, szybkie rybki, które wydaje mi się, że będą mogły od samego początku biegać.
Porozmawialiśmy o tym, jaki jest skład, jeśli chodzi o konia, jeśli chodzi o ludzi. Dalej Konrad Mazur.
Tak, i jest Kądziu, e, też Szczepan ma, ma, ma dalej jeździć na, na Arabach. E, przyszła do nas do pracy od pierwszego stycznia Klaudia Pawlak, taka Amazonka, która też w Niemczech się wychowywała, jeździła wyścigi, ale w Polsce też jest znana. Więc myślę, że też troszkę będzie jeździć i, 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 i ma też, myślę, że to mogę też już powiedzieć, że ma Irek Wójcik przyjść do pracy. W zasadzie już miał zaczynać, tylko e, oczywiście nie
Nie może przylecieć.
Nie może przelecieć, tak.
może przylecieć, na razie czeka, żeby się ta historia e, uspokoiła, ale, ale też zasili naszą załogę, więc będzie dalej młodzieżowo e, i bardzo się cieszę z tego.
No jeśli chodzi o Klaudię, no to super się składa, że będziesz miała Amazonkę w swoim zespole, no bo rusza znów ta seria Amazonek.
Tak, już, już, już mamy tam jakieś, jakieś ten, e, takie, co już wiszą dla niej przygotowane, więc mam nadzieję, że tam jej brakuje chyba jednego wyścigu do bata, e, więc mam nadzieję, że ten dziesiąty szybko dobije.
A jeśli chodzi o Irka, to on był w Anglii, tam chyba nabierał też doświadczenia w stajniach wyścigowych, prawda?
Tak, no pracował w takiej czołowej stajni w Newmarket u, u, Roger, u Rogera Variana, to więc bardzo mi będzie e, miło posłuchać o, o jego doświadczeniach i spostrzeżeniach. To fajnie, tak no nie zmarnował, mam nadzieję, tej zimy, bo to jest zawsze doświadczenie pojeździć w takiej stajni na najwyższym poziomie europejskim.
Super, super.
Ale wraca, wraca, będzie pracował u nas i, i też, też dostanie szansę na pewno w wyścigach.
Ba- No kochani, strasznie się cieszę, że mogłam chociaż wirtualnie zagościć u Was w stajni. Bardzo dobrze jest Was widzieć. Cieszę się, że nastroje dopisują. No i mam nadzieję, że jak najszybciej skończy się ta cała historia z koronawirusem i spotkamy się nie tylko wirtualnie, ale i na Służewcu.
No tak, my też na to liczymy, trzymamy kciuki za to, żebyśmy wygrali ten wyścig z tym czasem, który jest dość specyficzny teraz i, i trzymamy kciuki za wyścigi w nadchodzącym sezonie.
Tak jest, mam nadzieję, że do, do rychłego zobaczenia. Konie są w formie, nie mogą się doczekać tak samo jak my, więc e, bądźmy dobrej myśli.
Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia na torze Służewiec.
Do widzenia.
Dziękujemy, do zobaczenia.